Witamy bardzo serdecznie z najpiękniejszego miasta w Polsce, z Bydgoszczy. Bydgoszcz jest stolicą województwa kujawsko-pomorskiego, leży w samym sercu naszego kraju, jest miastem, w którym jest bardzo wiele pięknych zabytków. O Bydgoszczy mówi się, że jest to miasto muzyki, wody i zieleni. Znajdujemy się przed budynkiem Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej imienia Mariana Rejewskiego w Bydgoszczy, w której od wielu lat realizowane są zajęcia czytelnicze dla dzieci w ramach Dziecięcej Akademii Czytania Bajek.
Przed nami niezwykłe wydarzenie, uroczysta inauguracja dwudziestego czwartego Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom, w tym roku pod hasłem Czytanie zbliża, które ma zwrócić uwagę na to, że czytanie buduje relacje i wzmacnia więzi. W tym roku chcemy koncentrować się na wartościach. W naszej bibliotece w Bydgoszczy się będziemy skupiać na uczciwości. W naszej bibliotece pojawią się wyjątkowi goście, między innymi pisarka, autorka książek dla dzieci Roksana Jędrzejewska-Wróbel, będą warsztaty plastyczne, wystawy, nie zabraknie też wspólnego czytania Lokomotywy Juliana Tuwima.
Dzisiaj do Bydgoszczy przyjechała Florka, ryjówka, która będzie rozmawiać z przedszkolakami o tym, czym jest uczciwość i czy warto być uczciwym, czy warto mówić prawdę, nie oszukiwać. Zobaczymy, co się wydarzy.
Przyszliśmy z przedszkola Green Garden.
Tutaj w Bydgoszczy, w naszej bibliotece, czyli w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej imienia Mariana Rejewskiego w Bydgoszczy, przypadł nam w udziale zaszczyt i też wielkie wyróżnienie, że możemy zainaugurować dwudziesty czwarty Ogólnopolski Tydzień Czytania Dzieciom.
Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna i pot z niej spływa.
Cała Polska czyta dzieciom ma takie kolorowe logo, czyli specjalny napis, zobaczcie na górze. Ona już funkcjonuje ponad dwadzieścia pięć lat i przede wszystkim zajmuje się popularyzowaniem głośnego czytania.
Czyli uczciwość to znaczy nie kłamać. Pięknie mi podał. Brawo, bardzo pięknie powiedziałeś. To jest trudne słowo.
To był piękny i wyjątkowy dzień. Dziękujemy wszystkim za zaangażowanie i serdecznie pozdrawiamy z rozczytanej Bydgoszczy. I jak zwykle zachęcamy wszystkich, czytajmy dzieciom dwadzieścia minut dziennie, codziennie.